Tradycyjnie pod pomnik przyszli mieszkańcy Lubina, przedstawiciele samorządów, ale również uczniowie i przedszkolaki z Lubina. Każdy chciał w ten sposób uczcić jedno z najważniejszych świąt dla Polaków – Narodowe Święto Niepodległości.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Polska odzyskała niepodległość. E, Obchodzimy sto siódmą rocznicę odzyskania e, tej niepodległości. Jest to niewątpliwie święto suwerenności, wolności, ale także pamięci o determinacji pokoleń, które walczyły właśnie o tą wolność. Myślę, że jest to też czas do refleksji nad tym, jak ważna jest jedność narodowa.
Wielki Polak Roman Dmowski powiedział kiedyś, że obowiązki wobec ojczyzny to nie tylko obowiązki wobec teraźniejszych Polaków, to także obowiązki według, wobec pokoleń przeszłych i tych, które po nas przyjdą. Powiedział też o tym, że musimy być gotowi na ofiary, jeżeli chcemy być patriotami. Patrząc na to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, no musimy być na to przygotowani, tak? I myślę, że najważniejsze jest to, żebyśmy wychowali naszą młodzież i kolejne pokolenia właśnie w idei, w duchu patriotyzmu.
Narodowe Święto Niepodległości było również czasem refleksji i odpowiedzi na pytania, czym jest wolność i patriotyzm.
No myślę, że w dzisiejszym świecie dokładnie widać, co znaczy wolność. Świat jest tak dzisiaj, yy, nazwijmy to, nie wiem, bliski wybuchu, że ta wolność pokazuje, że możemy za siebie decydować. Yy, my możemy podjąć decyzję, w jakim kraju żyjemy, jak chcemy żyć i co chcemy robić. Także myślę, że to jest bardzo ważne i to jest jedna z wartości, które dzisiaj jest może trochę niedoceniane, aczkolwiek w tej sytuacji może coraz bardziej. Natomiast patriotyzm. Patriotyzm to przede wszystkim no, tożsamość, to jest, to, to jest bycie, bycie Polakiem, e, przestrzeganie polskich zasad, tradycji, e, miłość do tego kraju.
Spod pomnika wszyscy przeszli do kościoła Matki Bożej Częstochowskiej w Lubinie, gdzie odprawiono uroczystą mszę świętą. Po południu z kolei pod halą R C S chętni mogli się rozgrzać wojskową grochówką i bigosem, a potem wspólnie zaśpiewać pieśni patriotyczne.
Nie, już tutaj byłem, byłem, tak, bardzo fajnie, ale dzisiaj tak bardzo skromnie jest przed tym,
Przed, ha- przed halą?
przed, przed halą. Przede wszystkim jestem Polakiem, prosto, prosta odpowiedź. To jakby się wynosi z, z domu, z wychowania, to jest dalej y, y, środowisko bliskie, tam gmina, powiat i tak dalej i to jest Polska, nie? No to przecież to takie proste, że nie trzeba nikomu tłumaczyć.
Czy pan w jaki sposób uczcić święto?
Warto, to jest dla nas bardzo ważny, ważny dzień, także jakby nie być.
Mhm. Czy pani jest patriotką?
Jestem.
A w jaki sposób y, pani to pokazuje na co dzień?
No choćby, że dzisiaj jestem tutaj.
Jak co roku wspólne śpiewanie poprowadził ksiądz Mariusz Jerzewicz razem z zespołem muzycznym Salezjańskiego Liceum Ogólnokształcącego w towarzystwie przedszkolaków i młodzieży z lubińskich szkół.
Ja jestem szczęśliwa, że moja, ja i z moją rodziną Po wielu latach tułeczki wróciliśmy do swojej ojczyzny. Po dwukrotnej taty niewoli myśmy tu wrócili do Polski. Ja widzę taką, taką scenerię, takie, wie pani, śpiewanie, pieśni patriotyczne, które mój tato śpiewał, broniąc Warszawy. No, to mnie w oczach łzy stają.
Jest wzruszenie?
Ze wzruszenia, z radości. I wie pani, ktoś, kto nie przeżył tego, co ja i moi rodzice, i nie doceniają tego, co mają, to jest bardzo niedobrze.